Dobra, słuchajcie, jestem w Polsce, czyli standardowo musimy się wybrać na lumpy. Zobaczymy, co będzie, jest piękna pogoda, więc z tego skorzystam. Dawno nie byłam i mam nadzieję, że stworzę dla Was jakiś fajny haul. Powiem Wam, że te buciki w lumpie z Primarka były po prostu przepiękne, tylko bardzo niewygodne, mimo że były w moim rozmiarze, jakoś nie do końca pasowały chyba do mojej stopy, więc ich nie wzięłam. Przymierzałam sporo sukienek, możecie zobaczyć tutaj na przebitkach, niektóre były mi za małe, niektóre były mi za krótkie, niektóre nie układały się tak, jak chciałam, więc po prostu później pokażę Wam, co tak naprawdę z tego wszystkiego wybrałam. Zakupy uważam za udane ogólnie. Ha, stęskniłam się za takim luźnym nagrywaniem, gdy mam wolne, naprawdę. Jak to pięknie jest móc nagrywać, gdy mamy wolne. Jeśli chodzi o ubrania, to kupiłam sobie troszkę tego. Poprzymierzamy sobie to razem. Także mam taką bluzę. W ogóle nie sądziłam, że kupię jeszcze jakieś takie bardziej zimowe ubrania, ale powiem Wam, że ogólnie były ubrania w świetnych kolorach, takie naprawdę wiosenno-letnie ciuszki. I wzięłam sobie parę już takich bardziej letnich ubrań, ale właśnie ten sweterek mi się bardzo spodobał. Ja mam też właśnie te moje ciemnozielone buty. Widzę to do jakichś takich luźnych jeansów albo do leginsów. Myślę, że naprawdę fajnie się sprawdzi, nawet do pracy. I to jest rozmiar M L. Bardzo mi się spodobał ten krój, kolor, no ten odcień zieleni jest przepiękny, w ogóle pasuje mi nawet do paznokci teraz, <laughs> swoją drogą. No, coś takiego. Będzie na mnie po prostu taki bardziej oversize'owy. Nie wiem, czy tutaj mamy markę. Pink Vanilla. I to jest rozmiar M L.
Nawet jeszcze mamy taką metkę, że jakby nowe, powiedzmy. Dobra, zobaczcie, ubrałam sobie ten sweterek. Włożyłam go do jeansów, które swoją drogą wystawiłam na VINTED i to było jakiś dłuższy czas temu, bo coś mi w nich nie siedziało i powiem wam, że teraz jak moja figura się tak zmieniła, to tak naprawdę wszystkie moje jeansy muszę przejrzeć, bo w większości już nie mieszczę w pupie ani w biodrach. I tak naprawdę myślę, że tych jeansów dojdzie sporo, więc dzisiaj jeszcze sobie na VINTED te rzeczy powystawiam. I poprzeglądałam sobie właśnie też jeansy, które już powystawiałam i te sobie zostawię, z tym, że muszę sobie je skrócić. Tak jak widzicie, na razie je podwinęłam, mama mi je obetnie, więc nie ma problemu, moja, moja mama jest krawcową. I zobaczcie, jak fajnie właśnie wygląda ten sweterek do tego, do tych butów w ogóle, według mnie. I no tak on wygląda puszczony. Przepiękny jest, bardzo mi się podoba i uważam, że to był świetny zakup i naprawdę cieszę się, że go wzięłam w ogóle. Z tyłu tak. No a co do tych jeansów, to widzicie, to jest taki model takich starszych spodni, jak z lat dziewięćdziesiątych, ale bardzo mi się podobają. Później wzięłam sobie coś takiego i ogólnie to było wywieszone w topach, więc wydaje mi się, że to jest top, ale ja stwierdziłam, że sobie to wezmę jako spódniczkę i powiem wam, że to naprawdę bardzo mi się spodobało, jak wygląda w takim jasno-różowym odcieniu z Pretty Little Thing. Mamy to w rozmiarze trzydzieści cztery i wydaje mi się, że tutaj też to jest takie bardzo urocze, taki złoty elemencik. Także fajnie wygląda, przykrywa pupę jeszcze, więc <laughs> jest wszystko na miejscu i ona ma takie marszczenia. Mam tą spódniczkę, na pewno muszę mieć pod to ciemne majtki, mam obecnie czarne, więc one prześwitują, ale myślę, że jak będę miała jasne, to nie będzie nic widać. Z tyłu tak, więc długość myślę, że też nie ma jakiejś złej. Później wzięłam sobie taki top. Ja ogólnie rzadko noszę topy bez stanika. Kupiłam sobie dzisiaj, słuchajcie, pierwszy raz w ogóle w życiu nasutniki, bo wybieram się na ten koncert Gipsa i chciałam ubrać właśnie taki top, pod który nie ma szans, żebym założyła stanik, bo jest tutaj dosyć mocno wycięty, a wydaje mi się, że do tych moich czarnych jeansów z cekinami będzie wyglądał świetnie, więc pierwszy raz w życiu kupiłam sobie nasutniki i przetestujemy, jak ta stylizacja w ogóle będzie wyglądała, bo jestem sama ciekawa i czy te nasutniki się sprawdzą. Ja mam dość mały biust, także myślę, że nie będzie to jakoś źle wyglądało, ale wzięłam właśnie sobie taki top, który już miał tutaj wbudowane wkładki i bardzo ładnie wyglądał. Mamy też śliczne wiązanie z tyłu. On jest tutaj też na taką gumkę. No wydaje mi się, że taki cute, w takim różowym, łososiowym odcieniu. Na lato w sam raz.
Dobra, a więc mamy taki topik i jak widzicie, on ma wbudowane wkładki, więc bardzo ładnie wygląda. Z boku tak, z tyłu ma takie tutaj marszczenia. No wiadomo, że do tej spódniczki nie bardzo, chociaż jakby ktoś lubił takie kolorowe ubrania, to wydaje mi się, że też to wygląda całkiem nieźle. Ale sam topik mi się bardzo podoba, myślę, że to jest rozmiar trzydzieści cztery. Dzień dobry w czwartek. Powiem Wam, że odkąd wróciłam z urlopu, czekajcie, usiądę sobie tutaj, to jeszcze totalnie nic. Chwila. To jeszcze totalnie nic nie nagrywałam, nawet nie chwytałam za kamerę, więc dzisiaj wracam na siłownię. Byłam w poniedziałek od razu po powrocie i powiem Wam, że to była średnia decyzja, bo po pierwsze było gorąco, ponadto dzisiaj też jest trzydzieści stopni, więc już się ubrałam w krótkie i dzisiaj w tych krótkich pojadę. A po drugie byłam strasznie zmęczona po jeździe. Tak naprawdę spałam wtedy trzy godziny, wróciliśmy do Holandii około pierwszej, o czwartej wstawałam do pracy i potem po, od razu po pracy poszłam na tą siłownię i to był średni pomysł. Zrobiłam czterdzieści minut treningu i myślałam, że po prostu zdechnę. Zakwasy mam do teraz, więc stwierdziłam, że to już pora się za siebie wziąć. Y, jeszcze chwilę odczekałam, bo dostałam miesiączkę i stwierdziłam, że te dwa dni sobie odczekam. I dzisiaj w czwartek wracam już tak w pełni do tego, co było. Zrobiłam sobie obiad. Miałam ochotę na buraki, bo wiadomo, w Polsce święta, jadłam wszystko, co mi podano, wszystko było przepyszne, ale jednak trzeba troszkę się pilnować, więc dzisiaj zrobiłam sobie ziemniaczki standardowo z mlekiem, masłem i solą. Do tego miałam ochotę właśnie na buraki, więc zrobiłam z fetą i z sałatą, ale polecam też z rukolą. I słuchajcie, wymyśliłam sobie przepis na kurczaka sama. Więc dałam tutaj przyprawy, obtoczyłam to w cieście z mleka, mąki i jajka i w płatkach owsianych. Jestem ciekawa, jak to wyszło wszystko, więc testujemy sobie. Trochę kurczak mi się rozpadł i polecam też robić takie cienkie ciasto, żeby w środku on się ugotował, się usmażył. Ale ogólnie ciasto jest przepyszne, a nie dodawałam do niego prawie nic, oprócz właśnie tych składników, trochę soli i jakieś tam zioła włoskie. A miałam ochotę na właśnie coś, jakąś taką sałatkę słoną. Mm.
Jutro mam wolne. Odkąd przyjechałam, zawsze szłam sześć dni, gdy miałam pierwszą zmianę i stwierdziłam, jutro biorę wolne, bo muszę jeszcze zmontować dwa filmy, bo jeden już zmontowałam, trwa trzydzieści minut, słuchajcie. Pewnie już to widzieliście. Z Polski. A jutro chcę się wybrać na lumpy i nagrać Wam jakiś super haul, więc stwierdziłam, że nie idę jutro do pracy. Skoro to jest mój wolny dzień, to będę z niego korzystać. Hej, byłam wczoraj na zakupach w Primarku i w New Yorkerze, ale nic nie nagrywałam, bo byłam ze znajomymi, także pokażę Wam, co kupiłam. Taki, robimy sobie malutki haul, więc przede wszystkim nie wiem, czy pamiętacie, jak dwa filmy temu albo jeden film temu pokazywałam Wam taką śliczną sukienkę w Stradivariusie, jak byłam w Polsce. I kupiłam sobie coś podobnego w New Yorkerze, tylko że bardziej taką maxi. I powiem Wam, że wzór jest identyczny, a jest tak przepiękna, idealna na moje wakacje, na Korfu, które już się zbliżają. E, jeszcze jedne wakacje się zbliżają w szybszym terminie, ale jeszcze dokładnie nie wiem gdzie. Zobaczymy. E, X X S rozmiar. Ja wzięłam rozmiar trzydzieści dwa? Myślałam, że to jest X S ka. A ja wzięłam X X S ka. Ale przymierzałam ją i była ok. Ona kosztowała dwadzieścia pięć euro, co daje sto dwadzieścia złotych. Myślę, że cena jest ok. Y, tutaj mamy... Słuchajcie, ja tyle sukienek ostatnio nabyłam, a chciałam właśnie jeszcze jedną taką, taką wisienkę na torcie, letnią, obcisłą, taką idealną na wieczór, na kolację latem, coś takiego, więc mamy. W ogóle wróciłam z siłowni przed chwilą, stąd moja taka messy fryzura i top. Ale tak, tak ona wygląda. Nie mamy tutaj ramionczek, ale jest tutaj guma, która nam fajnie trzyma biust. I słuchajcie, jak ją zakładałam, to ona właśnie mi się wydawała taka trochę mała. Ale mówię, nie, no dobra, fajnie opina, wszystko jest git, tyle że potem problem ze ściągnięciem klasycznie. I zobaczcie, tak ona wygląda i ona ma taki przepiękny dół z takim kwiatem. Przymierzę Wam ją zaraz, pokażę, jak ona wygląda, będzie też prościej. Później wzięłam sobie okulary, które już dzisiaj właśnie miałam ubrane, więc już są oczywiście brudne. Kupiłam je też w Nie, te kupiłam w Primarku. Zrobię Wam taki po prostu ogólny haul z New Yorkera i z Primarka. Okulary są z Primarka, podobały mi się wielkościowo, ja uwielbiam takie duże okulary i czuję się w nich tak naprawdę najlepiej. A ostatnio moje czarne się popsuły, więc stwierdziłam, że muszę kupić sobie nowe czarne, bo mam czarne, zielone, różowe, złote, srebrne, a właśnie tych czarnych już mi brakowało. I mają właśnie takie fajne złote elementy, a ja często noszę złotą biżu, więc będzie pasowało. Później, słuchajcie, w New Yorkerze kupiłam sobie jeszcze spinkę, która po prostu perfekcyjnie będzie mi pasowała do tej sukienki, więc widzę taką stylizację letnią, właśnie spięte włosy w koka. W ogóle zobaczymy sobie, jak ona wygląda. I do tego właśnie ta sukienka. Tylko czy ja to tutaj przetnę, nie, nie mam za bardzo czym teraz. Dobra, mamy to, więc zobaczymy, jakby to wyglądało. Ja myślałam, żeby właśnie tak tutaj od tyłu jakoś sobie to spiąć. Nie wiem, czy to widać. Nie wiem, muszę pokombinować, ale myślę, że bardzo ładna. Później dalej mamy skarpetki i te skarpetki do mnie przemówiły na sto procent. One są z Primarka, tutaj mamy mm, trzy i pół euro, co daje piętnaście złotych. Mamy tutaj trzy pary, one są dłuższe i co mi się spodobały, spodobało to tutaj, o, patrzcie, drineczki, więc mamy coś takiego, takie i aperolek. Fantastyczne. Słuchajcie, ponadto kupiłam sobie majtki, bo pomału z majtki mi się zrobiły, słuchajcie, za małe. Więc wzięłam sobie taki pięciopak majtek w Primarku Esek. Tutaj wzięłam pierwsze na każdy dzień tygodnia. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, dziewiętnaście złotych, cztery i pół euro. Wzięłam obie w rozmiarze S, więc nie wiem, czy one będą mi dobre. Zaraz zobaczymy, jakie one są wielkości. Yy, te też kosztowały cztery i pół euro. W ogóle to są takie urocze wisienki. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Nie no, myślę, że te eski będą ok. No ja wzięłam stringi wszystkie. Także od razu sobie je tutaj powykładam. To jest sto procent bawełny. I wrzucę sobie to wszystko do prania, bo i tak dzisiaj muszę zrobić pranie, także spoko. Nie no, te wisienki to są cute. Patrzcie, jakie fajne. Bardzo fajne. Później wzięłam jeszcze pomadkę. Właśnie, jestem bardzo ciekawa i zaraz sobie ją przetestujemy. Za dwa euro dziewięć złotych w Primarku. Yy, matowa. Myślę, że fajny odcień. Mamy coś takiego. Będę malowała się tu w podglądzie.
No jest mocniejsza, jest taka bardziej pod bordo, pod fiolet nawet bym powiedziała. Niezbyt umiejętnie to ogólnie pomalowałam. Ale wydaje mi się, że całkiem spoko wygląda, taka fajna na jesień. Później wzięłam jeszcze świeczuszkę. Piękna świeczuszka, którą też kupiłam w Primarku. Ona kosztowała pięć i pół euro. Nie, pięć, pięć i pół złotego. O, mega tania. Czyli euro trzydzieści. A pachnie, słuchajcie, obłędnie. Tak wygląda. Dzisiaj sobie ją odpalimy. I później wzięłam na koniec sobie pierścionki. Bardzo mi się spodobały też takie na lato, w ogóle z tą muszelką. Ja Wam ostatnio pokazywałam, że kupiłam sobie bransoletki na nogi, właśnie na nogę właśnie z taką muszelką, takie letnie, do tego naszyjnik, więc będę miała też pierścionki. W ogóle ten jest też taki bardzo uroczy w takie koraliki. Tutaj mamy w taką gwiazdę. Ogólnie mi się bardzo podobają. I to tyle z moich zakupów. Szybkie zakupy, dodaję teraz dla Was film. Big Milka sobie otworzę, bo mamy piękną pogodę, a po siłowni to można. Już się trochę roztopił przez to, że Wam tutaj gadałam. Mm. Uwielbiam takie polskie lody, w polskim sklepie specjalnie sobie kupiłam. Ubrałam tą sukienkę i te dodatki. Gdzieś jeszcze zapodziałam kolczyki. Zobaczcie, jakie to jest letnie. Ja czuję totalny summer vibe, wakacje. Tak wygląda ta sukienka. W ogóle ta spinka tak ładnie pasuje. Ja jestem zachwycona tą kiecką.